Tran towarzyszy nam od lat. Podajemy go naszym dzieciom, a także sięgamy po niego sami. Wierzymy, że to inwestycja w zdrowie i odporność. Ale czy zawsze dostajemy to, co obiecuje producent na etykiecie produktu? Fundacja Badamy Suplementy od lat prowadzi niezależne badania suplementów diety. Publikujemy je w otwartym dostępie, tak aby każdy miał dostęp do niezależnej wiedzy na temat jakości suplementów, które planuje kupić. Teraz chcemy wziąć pod lupę trany i sprawdzić, czy faktycznie jest w nich tyle kwasów omega-3 i witamin, ile deklaruje na opakowaniu producent. Zbadamy także ich czystość mikrobiologiczną, obecność metali ciężkich, a także świeżość. Potrzebujemy Waszego wsparcia. Tylko razem możemy przeprowadzić te badania. Wejdź na stronę zrzutki, wpłać dowolną kwotę i udostępnij ją dalej, tak żeby jak najwięcej osób się o niej dowiedziało. W komentarzach pod zbiórką możesz wpisywać tran, który chcesz, żebyśmy przebadali. 5 najpopularniejszych produktów kupimy i wyślemy do laboratorium. A na koniec raporty udostępnimy wszystkim, bo rzetelna wiedza powinna być dostępna powszechnie. Nie łykaj suplementów jak pelikan. Wybieraj mądrze. Badamy suplementy.